Hala sportowa zespołu szkolno-przedszkolnego w Lyskach opanowana została przez przedszkolaki. To właśnie tutaj już po raz trzeci odbyła się gminna przedszkoliada pod hasłem Baw się zdrowo na sportowo.
Gry, zabawy, współzawodnictwo, ale i promowanie zdrowego stylu życia dla naszych najmłodszych.
W przedszkoliadzie udział wzięły reprezentacje wszystkich placówek przedszkolnych z terenu gminy Lyski.
Idea tej przedszkoliady polega na tym, żeby u dzieci kształtować przede wszystkim ruch, zdrowe nawyki żywieniowe i to, że aktywne spędzanie czy to wolnego czasu, czy czasu w przedszkolu jest bardzo ważne dla naszego zdrowia.
Podczas przedszkolnej rywalizacji uczestnicy musieli zmierzyć się z kilkoma konkurencjami promującymi aktywność fizyczną i zdrowe odżywianie.
Pierwsza konkurencja sportowa. To jest taki wyścigi szeregów. Następna konkurencja będzie to konkurencja plastyczna. Następna konkurencja to jest taka zagadkowa, pewne zadania do wykonania dla przedszkolaków. Poza tym są jeszcze rymowanki, które przedszkolaki musiały przygotować w swoich przedszkolach i się ich nauczyć. No i ostatnia konkurencja, zdrowy talerz. To jest konkurencja, która polega na tym, aby dzieci z produktów żywnościowych, które mają, mogły sobie stworzyć zdrowe kanapki.
Podczas zawodów emocje udzielały się nie tylko przedszkolakom, ale także wychowawcom.
Oczywiście, jak są zawody, to i emocje. I między dziećmi, i między nami.
Jest taka wielka rywalizacja, dzieci się cieszą, no i liczymy, że zdobędziemy ten puchar, ten najważniejszy, ten pierwsze miejsce.
Jak się okazuje, przedszkolaki z terenu gminy Lyski doskonale wiedzą, co to znaczy bawić się zdrowo na sportowo.
Po prostu lubię jakieś bieganie, e, jakieś sportowe rozciąganie.
A jeśli chodzi o zdrowe odżywianie się, znasz jakieś owoce i warzywa?
Ogórek, mm, pomidor, sałata, rzodkiewka.
Dlaczego warto uprawiać sport?
No, żeby być bardzo wytrenowanym, no i żeby być silnym też i zdrowym.
W hali sportowej w Lyskach trwała zacięta rywalizacja, jednak zajęte miejsce nie było tego dnia najważniejsze, a sam udział i zdobyta wiedza. Warto dodać, że wszystkie drużyny zostały nagrodzone i nikt nie opuszczał trzeciej gminnej przedszkoliady z pustymi rękami.